Cześć, witam was bardzo serdecznie, z strony Sentii, witam was już w następnym odcinku z naszej serii Gothic trzy. Witam was bardzo serdecznie, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. No i yy, trzy lajki, na, by był następny odcinek. Yy, w poprzednim odcinku skończyliśmy w tym miejscu. Yy, byliśmy u Jacka, który wziął złoto buntowników. I my sobie teraz je, i teraz byliśmy je odebrać, czterysta sztuk złota, więc dosyć dużo. A w dzisiejszym odcinku e, pójdziemy do Reddock. E, tak, pójdziemy w stronę Reddock i ogarniemy ostatnią misję w Cape Dun, jak mówiłem w poprzednim odcinku, e, no bo jakby jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, no to e, Paladyn, który był w wieży, powiedział nam, że miasto, żeby zaatakować miasto jakby, i nawet to już to mówił jeden z buntowników, który tam był. Nie wiem, czy to było w poprzednim odcinku, czy dwa odcinki temu, ale, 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 ale no, ale wygląda to ciekawie, bo jeśli byśmy przejęli to miasto, to tak naprawdę cały tutaj teren dookoła byłby samymi buntownikami, czyli po stronie, której raczej będę chciał stanąć. Jeszcze nie wiem w waszej decyzji, bo jeszcze nie wrzuciłem filmu tego, w którym mówiłem to, dlatego z powodu tego, że nagrywam na zapas, jak już wam mówiłem, więc nagrywam to tego samego dnia, ale no, ale, ale, ale ten, ale, ale zobaczę po, po komentarzach, jak wrzucę ten, tamten odcinek pierwszy. Więc no, e, tutaj jest Gelford. Czy ja mogę z nim po... Właśnie, ja mu miałem sprzedać te... O to mi chodziło, o niego mi chodziło, w, żeby mu sprzedać tę, te bronie różne, bo on może nam dać więcej za nie.
Pokaż mi swoje towary.
No i się nie myliłem, chyba, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, trudno, najwyżej dostajemy trochę mniej. Bo nie pamiętam, jak tam u niego, tam, u tamtego ziomka wyglądało to. Zardzewiały topór można dać. Mogę dać tutaj łuki. No i pięć tysięcy byśmy mieli z tego wszystkiego. I to by się opłacało. Hmm, pomyślmy. Albo dam jeszcze te kusze, ale nie wszystkie. Możemy dać tak... O. Albo jeszcze jedną, tak do... No i super. Dołóż złoto, handluj. No i mamy siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa i teraz moglibyśmy ogarnąć sobie otwieranie trudnych zamków. A wtedy moglibyśmy otworzyć te trudne skrzynki, z którego mogłoby nam wypaść fajne luty, fajny lut, więc, yy, więc no. Więc ciekawe. Więc teraz sobie wrócimy tam do Cape Dun, ogarniemy to złodziejstwo, ogarniemy wil te wilki, otworzymy skrzynki, a potem postaram się, nie wiem, czy w tym jeszcze odcinku zobaczymy, czy, bo nie wiem, czy nie będziemy dokończali jeszcze innych misji, więc nie wiem, czy w tym, czy w przyszłym odcinku pójdziemy do miasta, najwyżej w tym odcinku jeszcze pójdziemy i zakończymy przed miastem i w przyszłym odcinku wejdziemy do nowego miasta. Nie wiem, czy do Montery, czy gdzie, Ale zobaczymy. Yy, Koper, czy ja z tobą? Nie, dobra. Yy, Jawier.
Niech pomyślę.
To ja miałem tu z kimś w ogóle rozmawiać? Norris? Czy nie? Bo nie wiem, po co ja tu przyszedłem. Mikołaj. Aha. Dobra, czyli nie wiem w ogóle, po co tu przyszedłem. <laughs> Nie wiem, bo myślałem, że mam go poinformować o tym, a chyba, że czekajcie, zobaczę na zadanie. Eee, Zniszcz buntownicze podziemie w Cape Dun to nie. Zabiegło na wielki grasujące w okolicy Cape Dun to się zaraz ogarnie. Plaga bandytów na wybrzeżu. A nie wiem co to, ale to się może ogarnąć. I kufer alchemika. Dobra, to teraz, żeby to ogarnąć, muszę iść do złodzieja. Tak, dobra, tego złodzieja, co jest w Cape Dun. Dobra, to idziemy tam ogarnąć. Ogarniemy sobie ten kufer, potem, albo po drodze wilki jeszcze. To no nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, jak to, jak to się ogarnie. Wiem, że muszę sobie naostrzyć ten miecz, bo on jest, on ma teraz tyle samo, co ten wcześniejszy, czterdzieści pięć albo... Nie, on ma chyba sześćdziesiąt ten miecz, a tak to by miał sześćdziesiąt pięć, więc wiadomo, plus pięć ostrza to by było lepiej, o wiele lepiej. Więc no. W sumie można to zebrać, bo to się może do czegoś przydać. <clears throat> Czy tu są gdzieś wilki w okolicy? Raczej tutaj nie. One powinny być gdzie indziej, bardziej. Bardziej tutaj gdzieś, w tej, w tej okolicy. Ale nie wiem. Chyba że tu. Tu mogą w sumie być. Nie, tu nic nie ma, więc nie. O, słyszę tak jakby. Chyba że tam u góry to było? <clears throat> Nie wiem, czy to tam bardziej u góry nie było. Możliwe. Zobaczmy, czy tu są jakieś wilki gdzieś w pobliżu? O nie, tu nie, bo tutaj byłem, dobra. To może mi się coś przesłyszało. Chyba że tam jeszcze mogą być, nie wiem, zobaczymy najwyżej potem tam. Na razie jeszcze tu zobaczmy. Wilki, wilki, czy wy tu gdzieś jesteście?
O, właśnie, kosa tu jest. Słoneczne ziele, okej. Tu jest wilk, tu jest wilk. Czy gdzieś w tym rejonie może? Tutaj wyżej? Nie, tam nie. Bo to by było słychać. Albo gdzieś tam w tyle bardziej? Nie, bo tu był ten niewolnik, to tu nie może być wilków. Chyba że tu wyżej. O, tu są! Dobra. Tu są ostatnie wilki, czyli jednak się opłacało tu wchodzić. Dobra, mamy to. Czyli tu były. Wszystko wyjaśnię. Dobra. Czyli to ogarnięte. Ten kufer sobie otworzymy. Weź wszystko. Dobra, czy to wszystko zostało otworzone? Czy coś jeszcze zostało? Nie, dobra, to idziemy na dół. Idziemy już do wioski. O, o, wielka skóra tu jeszcze była. Czyli tej wielkiej skóry jest trochę... Aha, o kurde, ile to jest wielkiej skóry. Ja nie mogę. To stąd mogliśmy jeszcze wziąć dla tego... Tego. Ale widzę, że to jest troszeczkę więcej tej skóry. Ale dobra, to nam się przyda ona. Ale teraz tak, teraz idziemy do tego, do Buforda. Już powiedziałem.
Już po wygłodniałych wilkach.
Zająłeś się wilkami? Nieźle. Oto twoja zapłata.
Dzięki, dzięki. Zaraz idziemy tam. Gdzie jest ten złodziej? Który to był ten? Nie. O, tu ten. Nauczył się o złodziejstwie.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
Naucz mnie
Nie jesteś na to gotowy.
piętnastu punktów. Plus pięć.
Dalej.
Plus pięć.
Właśnie tak. Tak trzymać.
Plus pięć. I teraz mogę.
Naucz mnie, jak otwierać skomplikowane zamki.
Jest w końcu.
A, chcesz się dobrać do kosztowności. Trzymaj wytrych samymi koniuszkami palców. Będziesz miał więcej wyczucia. Po dźwięku poznasz, czy popychasz mechanizm zamka we właściwym kierunku.
Dobra, mamy to w końcu. Ja wygłę z kłopotów.
Jak się wyłgać z kłopotów?
Pożyteczna umiejętność, jeśli będziesz miał problemy ze strażnikami. Najważniejsze, by wypaść przekonująco. Mów pewnym głosem i patrz kolesiowi prosto w oczy. Sprzedaj mu jakąś historyjkę, cokolwiek. Tylko nie mów, mogę wszystko wyjaśnić.
Okej. Znaczy się o atakowaniu. To nie, bo to już jest tej drogi trochę.
Jak... Dobra, jeszcze to.
Naucz mnie, jak okradać innych.
Najważniejsze jest odwrócenie uwagi. Wciągnij ofiarę w rozmowę. Nie uwierzysz, jak łatwo jest wyciągnąć niektórym sakiewkę. Często wystarczy po prostu sięgnąć im do kieszeni.
No, dobra, okej, okej. <clears throat> Okej. <laughs> Czyli umiemy troszeczkę, tylko to ile teraz mamy zostało nam monet? A, dosyć dużo, okej. Spoko. Przynajmniej umiemy trochę ze złodziejstwa, więc będzie teraz nam łatwiej. Eee, no to ja idę do tych siebie, ziomeczku, cię okraść, X D. <laughs> Dobra, skrzynia. No i w końcu można je otwierać. Dobra, weź wszystko. No i pięknie. Mamy następne zadanie zrobione. Więc tak naprawdę tutaj mamy wszystko ogarnięte już. Stąd. Wszyściutko, kompletnie wszyściutko. O, jeszcze tu wielka skóra następna, no i super. Osełka, ja sobie naostrzę ten miecz. Co ja teraz mam na sobie? Ten o. I on, ile? On ma siedemdziesiąt jednak! O, to jeszcze lepiej. Dobra, supcio. Teraz idziemy tutaj do góry. Czy tu ktoś jest? Tu nikogo nie ma, ale za to są kufry, które z chęcią przyjmę. Zapiszemy sobie grę za chwilę. I w sumie będziemy szli spać, bo się ciemno robi, więc no. A w nocy to nie fajnie zbytnio tutaj grać. Znaczy, jakbyście chcieli, to można by było w sumie w nocy coś porobić tutaj. W Gothicu. Kufer. Pewnie będą jakieś nocne misje. Dobra. Idziemy spać. Śpi do następnego poranka. Okej, zapisujemy tutaj gierkę. I yy, czy wszystko mamy ogarnięte? O, to jest pytanie. Chyba tak. Chyba wszystko mamy ogarnięte, co mieliśmy tutaj mieć ogarnięte. Jak wygląda misja? Jak wyglądamy z misjami teraz? Znajdź Xardosa, zniszcz buntownika podziemie, okej, plaga... Właśnie, ta plaga bandytów. <clears throat> To chyba oferował na któryś, na któryś z tych dwóch ziomków. Nie wiem, czy tam, tamten, czy ten. Ten, dobra, chyba.
Za mną.
Ruszajmy!
A po co mam z nim iść? Gdzie mam w ogóle z nim iść? Nie wiem, dobra. <laughs> Nie wiem, gdzie mam z nim iść. Eee, wracaj.
Wracaj.
Wiesz, gdzie mnie szukać.
Nie, bo nie, nie wiem, czy my nie mieliśmy iść czasami tam, gdzie my pokonaliśmy tych bandziorów, ale nie wiem. Zrobię to najwyżej poza odcinkiem, bo nie wiem, o co chodzi z tą, w tą, znaczy, bo ja chyba go, miałem go zabrać ze sobą tam, gdzie byliśmy po te towary, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, więc wolę tego teraz nie robić, a to się nam jest jak ten, to się nic nie stanie. Dobra, yy... tu mamy wszystko ogarnięte, więc chyba będziemy ruszali w stronę tego. W tej chwili w stronę... W stronę... A właśnie, czy my jeszcze możemy z tym Philem pogadać? Phil, czy my, czy my możemy z tobą pogadać?
Rozmawiałem z Wenzelem.
Doskonale. I jak? Pomoże w rewolucji?
Owszem, tak właśnie zakładam.
Doskonale. Idź, uczyń go swym towarzyszem broni. Ja zmobilizuję resztę miasta. Pomożemy ci, gdy już zaatakujecie orków.
Okej! Dobra, czyli inni jeszcze nam pom- pomogą. No to myślę, że w następnym odcinku możemy to zaatakować, mi się wydaje, widzowie. Tak mi się wydaje, że możemy w następnym odcinku to zaatakować. A teraz idziemy do Myrtany. Albo za dwa odcinki, zobaczymy, jak to jeszcze pójdzie. O, oni już nie są na zielono, tylko są na pomarańczowo. Okej, czyli już zbytnio nas nie lubią w tej chwili. Ale niewolnicy za to nas lubią. No i super, dobra. Okej, no to jazda. To lecimy dalej. Gdzie by teraz pójść? Ardeja byliśmy, Cape Dun byliśmy, no to chyba teraz Montera mi się wydaje. Polecimy sobie tak, Montera, Gotham, Faring i potem polecimy chyba Vengard albo jeszcze te dwa i potem Vengard. No i potem pójdziemy gdzieś na T T, wiadomo. Dobra, ale to tak mówię, mówię, a to jeszcze pewnie z milion odcinków <laughs> zajdzie, zanim my pójdziemy na pustynię. Więc no. Ale dobra, ruszajmy. Jak się idzie na Monterę? Tam, dobra, czyli pójdziemy po prostu tutaj i potem skręcimy w lewo i prosto. Ogólnie wezmę sobie te poteczki z wytrzymałością tutaj, bo one mi się przydadzą. A to pójdzie tutaj, a mięso to pójdzie tutaj, dobra. Lecimy. <clears throat> Ardeja, o nie. A w sumie pójdziemy do tej jaskini, jeszcze zobacz, otworzymy te zamki, te kufry, bo one... One się przydaje otworzyć.
O, jeden zamek, znaczy jeden kufer. A ja to już otwierałem? Chyba tak, chyba tak, otwierałem akurat. Tu nie ma. Ale tutaj za to będzie. <coughs> Tutaj jest, to otwierałem i tego nie otwierałem. Weź wszystko. Dobra, tam niżej nie chce mi się już iść. Najwyżej jak będziemy to jeszcze w Reddock, to jeszcze tam, bo tam chyba był jeszcze jeden kufer. I wiem, że jeszcze tutaj gdzieś w tych krzakach jeden był. Więc no. Ale przynajmniej teraz możemy już każdy kufer otwierać, więc taki plus. O, tutaj.
Złamany.
Złamany wytrych. O, teraz. Super. Dobra, lecimy. Lecimy do Montery. No i przed Monterą zakończymy odcinek, bo już jest też dużo, dużo czasu. O, tu ktoś jest. Czasami przypadkowi ludzie nagle są.
Za późno.
Zadziwiające.
Wszystko przepadło.
Jaki masz problem, kolego?
Jaki masz problem?
Spójrz na bałagan na tej drodze. Bandyci zabrali mi wszystko, co miałem.
Myślałem, że to jest komar, a to jest jomar.
Przeklęty Ortega i jego gang brudasów.
No to słabo. Co ci zabrali?
Co ci zabrali?
Byłem w drodze do Ardei z pięcioma skrzyniami oliwy do lamp. Bandyci Ortegi zabrali wszystkie skrzynie. Jestem zrujnowany.
Odzyskał, odzyskam dla siebie z
Odzyskam dla ciebie tę oliwę.
Niepotrzebnie rozbudzasz moją nadzieję. Już się z tym prawie pogodziłem. Ale jeśli faktycznie zdołasz odzyskać moją oliwę, hojnie cię wynagrodzę.
Okej, co zamierzasz teraz zrobić?
Co zamierzasz teraz zrobić?
Ech, nie wiem. Czekam na cud albo na następny patrol orków, który wyśle mnie do kopalni.
Ten Ortega to co za facet?
Ten Ortega, co to za facet?
Ortegi nie obchodzą orkowie ani nikt inny. Jest postrachem całego wybrzeża. Jego bandyci mordują i grabią, co tylko się da.
Mhm.
Gdzie jest teraz przywódca bandytów Ortega?
Ta świnia ukrywa się w jakiejś złodziejskiej norze gdzieś na wybrzeżu. Gdybym wiedział, gdzie go znaleźć, nasłałbym na niego orków.
Rozumiem.
Okej, no to koniec w takim wypadku. Czyli tak to wygląda. <clears throat> Okej, no to sprób- pomożemy mu, tylko że nie teraz. Tam jest Węgar, dobra, to nie. Pomożemy mu, tylko że nie teraz. Teraz musimy lecieć do Montery ogólnie, więc, więc teraz mu nie pomożemy. Ale jak tylko będę w pobliżu tutaj, to jak spotkamy tych, ten gang Ortegi, no to, no to wiadomo. Ej, tutaj coś jest. Nie wiem, czy ich tutaj nie ma czasami. Kto to jest? To chyba nie są bandyci. Nie, to są buntownicy.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Arman.
Stój! Ani kroku dalej.
Spokojnie, nie chcę ci zrobić krzywdy.
Najnosa! Myślałem, że jesteś jednym z tych orkowych najemników.
Nie boisz się, że orkowie cię złapią?
Nie boisz się, że orkowie cię złapią?
Orkowie są nieuważni i hałaśliwi, kiedy przemierzają lasy. Słyszę ich z odległości pół mili. Jedyne, co mnie niepokoi, to plaga tych cholernych goblinów.
Bardziej się boisz goblinów niż orków?
Bardziej się boisz goblinów niż orków?
Boję się? Ja się wcale nie boję. Gobliny podkradają się w nocy do obozu i zabierają wszystko, co znajdą. Gdzieś niedaleko musi być gniazdo tych tchórzliwych stworzeń.
Powiedz mi o tej okolicy.
Opowiedz mi o tej okolicy.
Jesteśmy w kompletnej głuszy. Nie ma tu żadnych miast. Łańcuch górski na północy oddziela wybrzeże od krain centralnych. Podążaj ścieżką na zachód, a dotrzesz do Montery. Jeśli oczywiście bandyci nie poderżną ci po drodze gardła.
No właśnie, chcę trochę pohandlować, albo nie, dobra.
Ile mi zapłacisz za pozbycie się goblinów?
Nie musiałbym ciągle pilnować całego dobytku. Hmm, to jest warte sto złotych monet.
O, okej. Chcesz trochę... No dobra, to?
Rozprawię się dla ciebie z tymi tchórzliwymi goblinami.
No cóż, powodzenia. Gobliny to cholernie sprytne małe skubańce. Nie pozwól, żeby cię otoczyły. Albo już po tobie.
Też tak myślę.
Chcesz trochę pohandlować?
Wcześniej, w tamtym odcinku z nimi walczyliśmy.
Zależy, co masz do zaoferowania.
Dobra, to kiedy indziej, a teraz idę... Czy to jest ta jaskinia? Bo tutaj właśnie przechodzili, przechodziliśmy, ale nie jestem pewna. Tak, to są oni, zdecydowanie. Jeden. O Boże, ich tu będzie dużo. Ich tu będzie mnóstwo. Oj, oj, oj. Tak też myślałem.
Dobra, leżą. Pięknie. Wykorzystałem jedną pochodnię przez przypadek, ale to trudno. Ja z nimi, jak mogę na dystans, to wolę na dystans porobić tym łukiem. Bo dawno w sumie łukiem nie graliśmy, więc... I właśnie ogólnie to też nie wiem, kim będziemy chcieli zostać. Czy magiem, czy wojownikiem, czy to po ziomkiem, co będzie grał toporem cały czas. Bo możemy właśnie te trzy do wyboru, ale nie wiem. Może magiem? Może magiem by się opłacało, ale nie wiem. Bo raczej tej gry już drugi raz chyba przechodzić nie zamierzam, no chyba, żebyście chcieli, ale to może za parę lat. Bym przeszedł jeszcze raz tą gierkę. Yy, jakby i po prostu inne zakończenie zrobił wtedy. Bo teraz nie wiem, raczej, raczej chyba po buntowniczej stronie będziecie chcieli, ja też bym chciał chyba najbardziej po buntowniczej przejść w obecnym momencie, bo zapowiada się to bardzo ciekawie. Kufer. O, jeszcze jeden został. No ty mały kurde, dobra, jest, udało się. Okej, teraz możemy sobie zjeść. Dobra, super. O, jeszcze jeden mi się wziął przez przypadek, dobra. Metalowy kufer. Weź wszystko.
Złamany. Złamany.
Kurde. Dobra. I z powodu tego, tego, że już jest dużo minut odcinka, to po prostu idziemy jeszcze powiedzieć, że już to zrobiliśmy i kończymy odcinek, widzowie. Bo też to gadanie dużo zajmuje z nimi. Eee, więc no. Skończymy odcinek tutaj, no i w następnym odcinku udamy się do Montery. A potem, a potem się zobaczy, co dalej będzie. Witam.
Zostaw mnie w spokoju.
Który to był? Ty byłeś? Zabiłem te tchórzliwego goblina.
Zabiłem te tchórzliwe gobliny.
Nie obdarły cię żywcem ze skóry? No cóż, widzę, że masz talent. Zasłużyłeś na te sto złotych monet.
Dzięki, dzięki.
Naucz mnie czegoś o polowaniu.
Nie jesteś na to gotowy.
A, to nie, dobra, to kiedy indziej najwyżej. Albo dobra.
Tak trzymać. Tak trzymać.
Weźmiemy trochę.
Tak trzymać. Tak trzymać. Właśnie tak.
Czy my możemy, jak podkradać się, jak zostać łowcą orków?
Nie jesteś na to gotowy.
A to?
Jak obdzierać zwierzęta ze skóry.
O, dobra.
Rozetnij ofiarę i pewnym ruchem ściągnij z niej skórę.
To się może przydać.
Najważniejsza sprawa. Zawsze od tyłu do przodu. To proste, kiedy już nabierze się wprawy.
Jak podkradać się do dzikich zwierząt?
Nie jesteś na to gotowy.
Dobra, to tyle wystarczyło. Może się to przydać do czegoś, więc lepiej, lepiej żeby mieć. A, a też skóra może dużo war-, mieć wartości, więc no, nie wiem, jak to tam wygląda. Ale wiem jedno, że teraz kończymy odcinek, <laughs> więc no. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia do następnych odcinków. Pa, pa i cześć.